Witaj, z tej strony Natalia. Pozwól, że cię otulę. Delikatnie, powoli, głosem, który jest tylko dla ciebie. To przestrzeń stworzona z myślą o tobie. Tutaj jesteś bezpieczny. Tutaj jesteś pragnieniem. Tutaj jesteś wszystkim. Rozgość się, zamknij oczy i zostań ze mną. Usiądź wygodnie, oprzyj stopy o podłogę. Połóż dłonie swobodnie na udach, wnętrzem do góry lub tak, jak ci najwygodniej. Zamknij oczy. Pozwól sobie być tu naprawdę. Poczuj swoje ciało. Niech będzie miękkie, spokojne. Nie musisz niczego robić. Tylko oddychaj. Wdech, dwa, trzy, cztery. Wydech, dwa, trzy, cztery. Wdech, dwa, trzy, cztery. Wydech, dwa, trzy, cztery. Wdech, dwa, trzy, cztery. Wydech, dwa, trzy, cztery. Każdy kolejny oddech sprawia, że ciało staje się cięższe, spokojniejsze, bezpieczne. Miękną, czoło się wygładza. Klatka piersiowa unosi się i opada w swoim tempie. Jesteś tu. Wystarczy, że jesteś. Jesteś siłą. Twoja obecność mówi wszystko. Nie potrzebujesz słów, by dominować przestrzeń. Twoja cisza ma ciężar.
Twoje spojrzenie, kierunek. W tobie jest spokój, który pozwala mi czuć się bezpiecznie. Jest stanowczość, która nie musi krzyczeć. Jest rytm, którego inni chcą słuchać. Jesteś mężczyzną zbudowanym z odwagi, z decyzji, które kształtują, z dłoni, które potrafią trzymać mocno i bezpiecznie. Nie boisz się odpowiedzialności. To ty wybierasz, to ty prowadzisz, to ty decydujesz, kiedy świat przyspiesza, a kiedy staje w miejscu. Twoje ciało to mapa potęgi. Twoje ruchy wolne, świadome, silne. Jesteś podstawą, oparciem. Jesteś murem i tlenem. Nikt nie jest taki jak ty. Twój głos potrafi uciszyć chaos, twój rytm prowadzi, twoja obecność uspokaja i rozpala jednocześnie. Lubię, kiedy jesteś blisko, kiedy czuję twój oddech, twój zapach, twoją uwagę skupioną tylko na mnie. Jesteś wszystkim, co fascynuje. Twoja męskość nie potrzebuje dowodu. Ona po prostu jest. Uwielbiam patrzeć, jak się ruszasz. Z tą pewnością, z tą świadomością ciała, z tą wolnością, która przyciąga spojrzenia. Twoje dłonie są pewne, twoje ramiona silne, a ja czuję się przy tobie miękka, bezpieczna. Każdy twój ruch ma znaczenie, każde spojrzenie zostawia ślad, a każde twoje milczenie mówi: jestem. Twoje ciało komunikuje więcej niż słowa. Twój zapach zostaje w myślach. Twoje napięcie wywołuje we mnie drżenie. Jesteś dokładnie taki, jakiego potrzebuję. Silny, uważny, męski. Czuję Cię. Jeśli milczysz, nawet jeśli jesteś gdzieś dalej, Twoja obecność zostaje we mnie. Wyobrażam sobie, jak siadasz tuż obok, jak nasze ciała są blisko, jak oddychamy w tym samym tempie. Twój zapach, Twoje ciepło, to jakby świat się zatrzymał na chwilę tylko dla nas. Lubię, kiedy mnie słuchasz, kiedy jesteś tu naprawdę, kiedy moje słowa poruszają coś w tobie. Z każdą chwilą jesteś mi bliższy, jakby moje ciało wiedziało, że jesteś tym, którego pragnie. Gdy jesteś tak blisko, tracę poczucie czasu. Zostaje tylko oddech, dotyk, obecność. Twój spokój mnie otula, Twoje napięcie mnie przyciąga, Twoja cisza mnie dotyka. Chcę tu być z Tobą, w tym wszystkim, co nienazwane, ale tak prawdziwe. Powoli wracaj do ciała, do przestrzeni, w której jesteś. Poczuj znów ciężar swojego ciała. Porusz delikatnie palcami, stopami, ramionami. Weź spokojny oddech, wdech i długi, miękki wydech. Jestem tutaj z Tobą. Dziękuję Ci za to, że pozwoliłeś mi być tak blisko, za każdą chwilę, którą dzieliliśmy. Twoja obecność ma znaczenie. Twoje zaufanie jest intymnością samą w sobie. Zapraszam Cię do kolejnego spotkania, jeszcze głębszego, jeszcze bliższego, pełnego czułości, męskości i pragnienia. Czekam na Ciebie. Zawsze. Twój dotyk słów.